Siema. Jakiś czas temu na swoim instastory prosiłem was, żebyście podsyłali mi swoje krzesła, bo stwierdziłem, że wymarzył mi się ranking waszych krzeseł. I podesłaliście mi tego na tyle dużo, że stwierdziłem, że nagram dłuższy materiał. Także jeżeli chcesz wziąć udział w jakichkolwiek podobnych inicjatywach, to wpadaj na Insta. Słyszycie to? Gdzie jest tą śmieciarnią? Pierwsze krzesełko mamy od Adama i jest to klasyczne krzesełko z kółeczkami. Widzę, że jakiś elegancki black albo tiger leży na podłodze. Bardzo ciekawy design oparcia, który wygląda jak packa na muchy. Przez co? Przez co możesz podnieść krzesło i uderzyć muchę. Ciekawe, z moim to akurat nie działa. Ogółem jestem fanem. A tak obiektywnie jest to standardowe krzesło. Kółeczka do f***nia sąsiada z dodatkową funkcją antyowadową. Spoko. Kolejne krzesło od Antka i tutaj jest pierwszy okaz ewidentnego przekupstwa zwierzakiem. W tym przypadku jednym z dwóch kotów. Ten kot ma na imię Bakłażan i dostałem z trzydzieści zdjęć tego kota. <laughs> Niedopuszczalne. I weź tu komuś zbesztaj zwierzaka. Ale właśnie od tego jestem. Ewidentnie lekko ujebane krzesełko i akurat tego nie zwalałbym na bakłażana. Fajne kolorki, takie gamingowe, ale w takich pastelowych tonach. Nie no, to ostatni raz jak ktoś mnie przekupuje kotem. Zajebiste. Kolejne krzesełko od Aurelii. W tym przypadku ja nie wiedziałem tutaj, czy to jest stół czy krzesło. Zostałem uświadomiony, że to krzesło, ale to tylko oznacza, jak wielofunkcyjne jest. Przy jednej okazji siedzisz sobie z wyprostowanymi pleckami, przy innej okazji rozcięłasz obrus i robisz herbatkę ze znajomymi. Brzmi jak win-win sytuacja. Dospermione. Antek z typowo klasycznym krzesłem. Ciekawy design, taka piątka bez daszku. Wygląda, jakby dobrze amortyzowało. Jakby można było się na nim bujać i by nie skrzypiało tak jak moje. Podoba się to dla niego. Nie wiem tylko, czy to cień, czy to zamsz, czy ono jest tak ujebane. No ta lekka wątpliwość. Niestety muszę, Antek. Mit. Następne krzesło od Basi i w tym przypadku unikat, wyciosany przez jej tatę, pod własny wymiar. Staram się zrozumieć, jaki był proces myślowy podczas robienia tego krzesła, ale chyba nie chcę w to wchodzić. Ciekawy design, ewidentne wybrzuszenie na cztery litery i jeszcze ewidentniejsze wybrzuszenia na kule. Po co one Basi? Nie wiem. Ale ja fan. Krzesło od Dawida. Typowy staruszek, oldschoolowiec. Lekko ujebany, lekko zmechacony. Ale czy działa? Działa. No dlatego mit. Krzesło pracownicze od Dominika. Poczciwy egzemplarz. Stary, ale jary. Trzyma się, choć miałbym obawy, że jak na nim usiądę, to coś mnie ugryzie. I to chyba mój główny zarzut. Zdecydowanie moje klimaty, ale lubię, jak mnie nic nie szczypie. <laughs> Dlatego słabo. Filip przesłał swoje krzesło, którego używa podczas delegacji. I no nie ma krzesła. <laughs> Leży na łóżku. Giga szanuję tą pozycję, sam ją często używam. Są stosowane tak zwane odleżyny na plecach z laptopem na brzuchu, który grzeje brzusio. Idealna pozycja do zaśnięcia po pracy i obudzenia się o jakiejś pojebanej godzinie. Ale a propos samego rankingu krzeseł, to nie jest krzesło. Ogromny szacunek za browarka obok komputera, jak i na komputerze. Widać inwencję twórczą, kunszt, artyzm w tym chaosie. Dlatego podniesiemy o jedną ocenę, czyli dalej słabo.
No to w końcu krzesło, nie? Igor przesłał krzesło, które idealnie wyeksponował na łóżku. To jest te krzesło, którą można robić helikopter.
Śmigło!
Te krzesło zostało do niego dokładnie przeznaczone. Igor, masz potencjał. Trochę wyciągnięte tutaj na siedzeniu. Wygląda, jakbyś uszczypnął je dupą. <laughs> Ciekawe, jaka jest geneza tych wybrzuszeń, ale krzesełko typowy mit. Krzesło pracownicy od Krzyśka, którego stan jest nieskazitelny. Pracodawca zadowolony. Krzesło tanie, tanie. Krzesło wygodne, tanie. Idealnie ujebane tasiemką i ta gąbeczka wychodząca z boku, tak tylko wyłaniająca się trochę, żeby tylko pokazać, jakie jest miękkie. Mm, aż człowiek by usiadł. <laughs> Zajebiste. Łukasz przesłał krzesło z salonu i moim pierwszym zarzutem do tego krzesła to było, jak ono czyste jest. Daję mu dwa miesiące, zanim się uje. W porywach do trzech. I pierwsza plama z pomidoróweczki wyląduje na to krzesło. Ale ogółem bardzo clean. Fajne. Magdalena podesłała kulę. Potężna kula. Wiadomo, kula daje fula.
Kula daje fula, a wiecie kim ja jestem? Proste słowa. Kula, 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 daje fula.
Co prawda nie kula z domu, tylko chyba ze szkoły. Wygląda jak kula na sali gimnastycznej. Nigdy nie miałem takich kul na sali gimnastycznej. Ale wygląda na wygodną. Też bym sobie tak poleżał. Fajnie. Mariusz podesłał fotel premium w idealnej scenerii. Z tyłu widoczne ogóreczki, kapuszka, aż zgłodniałem. Powiedz mi, że nie zjadłbyś sobie ogóraska na takim foteliku. Poezja. Wysłał też takie odrestaurowane, odnowione, ale kogo to obchodzi? To jest zajebiste. Mati podesłał chyba najciekawszy design krzesła, jaki widziałem do tej pory. Nigdy z takim się nie spotkałem. To jest takie krzesło z rowerowym sznytem, które wygląda trochę jak siodełko <laughs> od roweru. Logicznie na to patrząc, to daje mnóstwo miejsca na nogi. Możesz wciągnąć się na to krzesło i te nogi mogą ci bardzo nisko spaść. Ciekawe rozwiązanie. Nie wiem, czy dobre na długie dystanse siedzeniowe, ale godne przetestowania. Spoko. Niko podesłał typowego oldschoolowca. Cztery nóżki, piękny design w kratkę. Widać, że ono jest tak przyjemnie szorstkie w dotyku, ale nie zmechacone. Jeszcze na pewno tak przyjemnie skrzypi, jak się na nim bujasz. Wszystko mi się w nim podoba. Zajebisty. Nikola podesłała lekutko ugryzione krzesło. Ewidentnie zgłodniała, ale może bardziej jej pies. <laughs> Widać, że siekacze mu dobrze <laughs> rosną. I dodaje temu krzesłowi takiego animuszu, pazura, drapieżności. Jest taka oznaka, żeby z nim nie zadzierać, bo to on ci może zatrzeć skórę, jak się o nie oprzesz. Niestety midówka. Patrycja z kolejnym opływowym krzesłem, ale w tym przypadku pokrytym pokrowcem, bo w środku też jest zjedzone. <laughs> Patrycja również głoduje. Ogółem głodówki są niezdrowe, dlatego polecam wam diety z jebańcem. Jest to krzesło skryte, krzesło introwertyk, gówno zawinięte w złoty papierek, kot w worku. Trochę nie ufam, przez co zaniżona ocena. Patryk przesłał typowe krzesło, ale zaobserwowałem tutaj kolejną próbę przekupstwa. Patryk wysłał mi popularny talon na balon.
A, odciski palców.
Brawo, wygrałeś talon na kurwę i balon.
I się spytałem, czy chce mnie przekupić. Powiedział, że nie, aby się mu udało. A tak to średniawa. Wiktor z masywnym krzesłem z kółkami. Podoba mi się, wygląda takie mięciutkie. Fajnie można byłoby tymi kółkami wkurwiać sąsiada, choć Wiktor mieszka na parterze, więc to jest pierwszy minus. Ale same krzesło wygląda fajnie, agresywnie, spoczko. Wiktoria podesłała typowe classy krzesło, podobno własnoręcznie odrestaurowane. Pinterest type shit. <laughs> Czy to moje klimaty? No zdecydowanie nie. W pokoju dziewczyny pewnie wygląda zajebiście. Dlatego zajebiście. Następnie Zosia z ciekawym krzesłem żeberkowym. Ja nie wiem, czy to są takie tasiemki, czy to jest plastik, czy to się ugina, czy to kuje, czy to boli, czy się na tym można rozciągać. No nie rozumiem tego krzesła. Wygląda ciekawie. Metalowy stelaż, ale te rurki, mój mózg nie potrafi tego przeanalizować, dlatego średnio. Następnie Zuzanna z krzesłem, które wygląda trochę jak biały Amongus. I teraz zadaję sobie pytanie, czy to dobrze, czy źle. Czy on jest impostorem, czy nie. Memy z Amongusa chyba trochę mi się już przyjadły, więc gorzej. Ale fajne krzesło, także średnio. Kolejna próba wyłudzenia oceny na zwierzaka. <laughs> Od zwierzołaka. Ale abstrahując od psiaka, fajne te krzesło. Takie kubełkowe, z garbami takimi, pikowaniem. Podoba mi się. Jeszcze ma dwie rączki do odbijania się jak przy narciarstwie biegowym. Mhm. Mówimy teraz w moim języku. Zajebiste. I na koniec krzesło od żapusi, tak zwany futrzak. Ewidentnie długo nie było u fryzjera. Trochę pokrowiec wychodzi z jednej strony, za co ujemne punkty, ale raczej na pewno jest mięciutkie. Spoko sprawa. No i to jest ostateczna lista. Kto by się spodziewał? Na koniec prezentacja mojego krzesła. Oto ono. Było darmowe. Dałbym je gdzieś na mit albo na bat. W każdym razie to tyle. Dzięki wielkie, mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać, co myślicie o jakichś dłuższych formatach i czy mielibyście ochotę na więcej takich inicjatyw. A na ten moment siema.